Bo ja się zobaczyłem.
Nie ma
Ja nie widzę live'a. Weź mi szybko na telefonie odpal live'a.
Będę ci też podpowiadał. Będę też włączę live'a.
Gdzieśmy polecieli?
Bo jest...
Nawet nie wiem.
Nie wiem, ale buja.
Żywo. Jezus Maria, gdzie ja poleciałem?
Ja odpaliłem to ja, o, o matko, gdzie ja lecę?
Pompa. Dobra, ej chłopie, mam wszystko.
Ja gdzieś wylądowałem. Ja nie wiem, gdzieś wylądowałem, ale buja.
Dobra, ja wszystko mam. Chodź tu, to ci dam to. Chodź tu, chodź tu, chodź.
O, czekaj, ja mam już pompę.
O! Co ty robisz, chłopie?
Mam już karabin lepszy tam, co mi zaznaczyłeś nawet.
Weź sobie ten karabin, czy nie chcesz? Bo nie chcesz.
Nie, ja, ja już mam taki zielony.
<laughs>
O, co do niego strzelał. Nie wiem, ale...
Czemu ten pistolet ma celownik? Nie podoba mi się to bardzo, ale dobra. Wow! Chcesz pompę? A nie, ty masz tą pompę, dobra, nieważne.
Dobra. O! O, fuck.
I tak nie mam na to tak dobra.
Dobra, leży.
Spocony? No nie wydaje mi się. Dobra, ja sobie to tu muszę dać jakoś tak. To widać na live, a da lepiej.
Mikołaj spocony, być może.
O kurde, tu jest dziura. A dobra, to pożyczę.
Co tam jest? Idę po cel jakiś.
Co to jest? Dobra, weź mi to, zdejmij tą opaskę głupią, bo na tym to się grać nie da z tym. Dobra. Zlecenie? O kurde, co ja zrobiłem? Jestem ułomny?
Mm.
Być może.
Być może.
Mm. Ej, no.
Co tutaj jeszcze mamy?
Amo, amo, amo. Wiesz co? Chyba tu nikogo nie było na tej miejscówce teoretycznie. Ej, ja nie widzę mapy, bo mi kamerka zasłania, to jak coś to ten.
Nie, tylko ja sobie...
To mi po prostu...
A no rzeczywiście, bo to masz klawiaturę. Ja nie zauważyłem.
Ja mam tylko pistolet, ale pistolet ma celownik na wszelki, więc z daleka możemy strzelać. Nie mam mojej snajpy ulubionej. Trzy osoby na live. Dzień dobry, witam. Hej, serdecznie. Pa. O kurde, a maców nie mam. Fajnie.
O, no, trzeba się przydało pozbierać te macy.
Skaka. O, pompa. To, to ja lubię. To ostatnio mi się dobrze gra. O, Kevin. Tak, idealnie.
O, typo gdzieś jest. Tutaj.
Chodź tu i go zabijemy, jak to będzie.
Dobra. O, jak się buduje spoceniec.
Już go nie ma? Gdzie on jest?
Leży?
Czemu mu nie zadaj H P jemu? Nie wiem.
Ta pompa jest taka... Czasami taka dziwna.
A to był cel. Dobra.
O! Nie wiem. Ja się jakoś tak spiąłem. I co jest?
Dobra. Co mam mieć? Nic nie mam mieć. Jedynie mogę mieć i stąd po prostu. Ej, ammo. Dawaj ammo. A dobra, już walić. Idziemy, chodź. Masz ammo do pompy jedynie? Trochę?
Amo. No, mogę ci dać.
No to możesz dać.
Masz pięć sztuk, bo ja sam nie będę miał.
Dzięki. Dobra, czy my coś potrzebujemy? Teoretycznie chyba nie. Mm, nie mam maców, więc chodź tu. Tu się da...
Hmm.
O cholera! Dobra, skoczę do wody. Myślałem, że nie doskoczę do wody.
No, hop. Ja też słyszę nowy.
Chłopie, snajperka?
Ale byś, ale ja, ale ja, ja ale byś się zrajdżował, jakbyś obskinął.
O! Ej, nie mam tych! Chodź tu.
E, butlo, butlo.
A, nie ma... Podstaw tu daszek, postaw tu daszek. Tak, no i pięknie. O kurde, jakiego laga dostałem.
<laughs>
Pięknie. O, legendarna skrzynka, co ty gadasz? Chłopie, legendarny P M. Pięknie. I moje ulubione impulsiki. Ale mam snajperkę bez celownika. A nie, to jest snajperka. A nie, to jest ten karabin. Wytyfy, dobra, nieważne. Potrzebuję snajperkę.
Ale o, ja właśnie taki miałem, ale z celownikiem.
Ja potrzebuję karabin. Karabin jest lepszy. Sie, nie karabin, tylko snajperka na odwrót.
Oj, zabrałem ci ammo.
Kasę muszę obrobić.
A tutaj masz z tym.
Ale snajperkę czy karabin ten taki od karabinu?
E, z tym. No to jest karabin, ale z lunetą.
No to już to lepsze. Czekaj, gdzie to jest? Masz to czy bierzesz to? Dobra, weź sobie to.
Mam. Mam, no to.
Dobra, wezmę, przygarnę ci. E.
Teraz sobie za to zabiorę to, co ty miałeś.
Chodź, idziemy.
Wiem stąd, lecimy dalej.
Chodź tu.
O, dobra.
O kurde. Nie ma tu żadnych typów, bez sensu strasznie.
Ale tam jest skrzynka. Tam parasole.
No wiem, właśnie zmierzam w tamtą stronę. Potrzebuję snajperki, będę miał snajperkę, będę zadowolony.
Na pewno w tej skrzynce będzie. Żartowałem.
Maciki, chodź.
O, ja sobie wypiję du- dużą potę.
Ta, ta, ta. pięćdziesiąt osób. W sensie teamów? Nie, nie wiem.
A ja myślałem, że pięćdziesiąt osób na live.
pięćdziesiąt osób. No, kurde. Ostatnio było osiem w rekordowym momencie. To było dużo w sumie.
No właśnie, to jest dużo.
Się gdzieś strzelają misiaczki. O kurde, to jest stajnia.
U mnie najwięcej było piętnaście, ale co tam. Mało.
Czy ja wiem. A, bo nie mam dużo mac.
Czy niby dla mnie dużo, no bo to jak na godzinnego live'a. To było kiedyś, to było... Nie! Uuu, myślałem, że stracę A P.
Tu się ktoś strzela, dlatego idę do nich. Teoretycznie.
Ale muzyka.
No, chodź tu też.
Hm. Loteria była zwana.
Ło! Ty, jaki to ma odrzut.
Nie, nie, ja, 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 dobra. Ja się do tego nie daję, trzeba tak Ajwa poćwiczyć, że ja nie mogę.
Dawaj go. Dead, znaczy nie dead, prawie dead. Nice.
Leży!
Dawaj, tu tego. Ej, ta broń jest tak tragiczna. Czekaj, bo nie mogę.
Brawo, głupie. Dostał trzydzieści dwa Kevlara. Dostał kolejne trzydzieści dwa.
On ma kewa, to walić go, idę tam.
Dobra, idziemy na blisko. Ale spadnę. Ja już myślałem, że stracę A P. Yo.
Potrzebuję snajperki.
Ile to jest ludku, mi się to podoba.
Jezu, tu strzelają.
Może to będzie twoja snajpa jakaś.
Dostał. Dobra, kurde. Nie mam fajnej broni.
Trzeba tą snajpę dla ciebie znaleźć.
No bez snajperki to to gra bez sensu jest. Tu jest ktoś.
Nie snajpę, nie?
Tu jest ktoś. Tu.
Gdzieś...
Ło!
O, sobie. Dostał osiemdziesiąt dwa ładnie.
Z Prima?
Ej, tu masz! Może to jest z snajperką. Coś ma jakiś tłumik.
No właśnie to nie to, cholera.
<laughs> Ja nie mogę, jak to to?
Ej, to jest gówno. To jest snajpa.
<coughs> To ja sobie to epickie coś zabiorę.
No weź se, tylko kuźwa bez celownika snajperka, no ja. To też nie jest snajperka. Wy typy.
<laughs> Nigdy nie znajdziemy twojej snajperki.
Potrzebuję snajperki. Ludzie.
Ej!
Misiaczku. Nice.
Czaczku, leżysz.
Kurde, ja to teraz tylko obijam, a ty dobijasz.
Ej, oddasz tą pompę. Jedynie, że ją sobie zabierasz.
O, epicka pompa. A to jest ten, wej, to jest pompa?
Eee, mityczna, mityczna.
Ja to chcę. Legendar...
To tam ją zaznaczyłeś iks de.
Bo myślałem, że to jest P M legendarny, którego mam w E Q, a to pompa.
Nie, to jest... Nie widzisz, że to jest pompa? Legendarna.
Ty bez kitu! To jest legendarna pompa! Co ty fajfusisz? Dobra, mam już ją.
No.
Dobra, dwie osoby na live, nie ma tragedii. Potrzebuję tych, Szymon, snajperki.
Ja, ty i chyba Fixer.
Potrzebuję snajperki, no.
Nie wiem, jakiego ale nie.
Halo. O cholera. Żebym poleciał.
<laughs> Kurczę, stracisz A P.
Nie.
O, ty sobie tym lejesz i dostaję.
Snajperka! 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 Chłopie, mam snajperkę, łap.
O, snajperkę masz. Jo, w końcu.
To jest snajperka? Chyba tak.
Nie wiem.
Nie wiem, wal się.
Masz, że ma celownik.
No też. Dobra, biorę to, idziemy, chodź.
Już przetestuję.
Szukamy osób. Nie wiem, w którą stronę idziemy, ale chyba w dobrą. Mam kamerkę na mapę cholipka.
Ja mam cztery fragi, ty masz dwa, jest git.
No, zmieniły się role. Jak zawsze miałem ostatnio po dziesięć, to ty teraz masz... I ja mam, ty masz więcej. O fuck. Dobra.
Ale to nie chodzi, ważne, żebyśmy wygrali.
Jestem tego samego zdania, jak najbardziej.
No, ja zbiorę jakieś zlecenie, to tam sobie... Ja mam pi- po pięćset matca do każdego, ja już mam wszystko, chłopie na fulla.
A z metalu.
Oj, ja strzeliłem, ja strzeliłem, więc... No.
No dajcie mi no ludzi, snajperkę, prawda panowie? Bądźmy poważni. Skaczą tam? Nie, to ryby. Podobne w sumie. Tu zginąłem poprzednim razem. No ta, tam, ale no tu. Tu zrobiłem dwa fragi. Wezmę leczenie, jak nie mam.
<clears throat>
To. O. No czemu nigdzie nie ma pompy? W sensie snajp.
Uuu, uleczyliście tam.
Gdzie?
Tragicznego Irona.
Nie tylko ty, chill.
Mam osiemdziesiąt dziewięć. Kurde, amma do karabinu.
Oni tu będą uciekać. Czekamy na nich. Nie, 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 nie pokazuj się z, z... Nie pokazuj się. My mamy strefę, czy nie? Bo nie widzę.
Mamy.
Idzie tu. Aha. Nie podchodź, nie podchodź do nich, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź. Ja sobie tylko idę tu do ciebie. Dobra, oni wiedzą, że my ich widzimy.
sto dwadzieścia siedem. Już się zabudowuje. Jak już dostał, to się zabudowuje.
Dostał.
No sto czterdzieści jeden.
No.
O,
Dostał.
kolego.
Dostał.
Chyba trzeba iść na blisko. Czy nie, żartowałem.
My chyba się nie rozwalimy nigdy.
Uciekłem drugą. Góra.
Wiem, widzę. Dostał dwadzieścia siedem biało.
Dostał, dostał po hewie. Dostał. Idziemy na nich. Dawaj szybko.
Tylko oni mają mało. Jak ja mam ammo do karabinu, tylko dwadzieścia siedem, co to jest?
Wytyfy. Ej, dwóch mam! Oni się uleczyli.
Le- leży jeden.
Jeden ucieka.
Jeden dead, jeden dead.
Dostał. No kurde, dziadu, co mi uciekaj.
Mam jednego dead.
Nie, mamo. Się... Tu już jest następny team w tym budynku.
No oni... Ale patrz.
Dostał. Jak on się leczy?
Leży!
Nice. Tu już są kolejni.
sto siedem metrów. Ej, my to jesteśmy dobrzy.
Czemu ja ci wszystkie chłopie fragi, ja ci obijam wszystkich, a ty wszystkich zabijasz. To jest piękne, nie?
Dobra, może żeśmy wygrali. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, mają snajpy, zobacz.
E, nie mają.
Co ty gadasz?
Mają tylko e, pompy z celownikiem. Ja mam tylko dwie bronie i nawet nie gadaj, że my to wygramy.
Ja mam trzy.
Ja mam dwie.
Tu były typy.
Ale mogę ci dać safe, jak chcesz.
Chodź gdzieś na razie. Nie, tego nie potrzebuję, chodź.
Dobra, to ja sobie go zabiorę. Ja sobie idę, idę, idę.
Się strzelają gdzieś.
Dwóch mnie obserwuje nieźle. Dobra, nie moja budowla, więc pierwszym.
Tu są. W tamtą stronę, chodź. Zlikwidowano nasz cel.
O. Czy ktoś go zrobił? O! dziesięciu, jesteśmy w top dziesięć.
No i S. Tu jest gościu, który ma przynajmniej dwa, trzy medaliony.
Już na rankeda to byśmy...
Jeden gościu taki.
No.
Tylko przez pieprzoną kamerę nie widzę.
Jak chcesz, jak go zabijemy, to możesz sobie go zabrać.
Ej, tam są, tam są, tam są!
Gdzie? Oznacz.
Tam! Tam są, widzisz, jak się budują?
Czekaj.
Widzisz, jak się gnojek tam buduje?
Dostał. Dostał. Dwa razy trzydzieści.
Dobra. Dobra.
Tu jest. Uważaj, plecy kryj. On ma snajpę!
O, snajpy gnojek.
On ma to, co, czego ja nie mam.
Zniszczyłem mu drzewo.
Nice. Dostał po kewie! osiemdziesiąt! O Jezu! Jego teammate ma.
No mało. Głowę dostał.
Dostał dead.
Mało. Ja też mało. Dam. Mam. Ja nie mogę, z góry mnie atakował. Z góry mnie zaatakowałem.
Dobra, chill.
Zabiliś tamtego?
Nie.
Ej, plecy, plecy, plecy. Tam jest.
Co plecy?
Plecy masz. Tu, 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 tu. Tu, tam gdzie idę. Tu masz.
Gdzie ty twoje pompy nie mam?
Tu masz. Nie lecz mnie. Idź go pierwszy ten. Dobrze, spoko.
Nie mam pompy!
Ajajaj. Dobra, jest git.
<laughs> Nie mam pompy, ja sobie zmieniłem pompę na P M a, bo tu wszystkie itemy się rozsypały, ale gówno. Z P M a do niego nawalałem.
Dobra, powrót do lobby?
Co?
Powrót do lobby?
Tak. Jeszcze jedna runda i możemy iść na te Hot Wheelsy. Co ja dostałem? Jakieś kilofy w ogóle, nie. O kurde. Co tu jest ciekawego? Czy jeszcze nic? W sumie skina kupuję zaraz i elo. Dobra, ten... Yy, edytuj. Dajmy ten styl. On ma farmę.
Warm yourself up by the fire.
Dawaj.
Dobra.
Come inside and sip all the slurp you require.
Teraz to wygramy, chłopie, to są takie bambiki. Tylko jestem głupi, bo sobie wymieniłem pompę, kurde, na karabin.
Aha. Ej, dobra, trzeba, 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 ktoś napisał. On ma to, co ja, czego nie mam.
All the ballerinas dancing under pale moonlight. Come along, don't be long. It's a sight. When the wind blows, warm yourself up by
On ma to, <laughs> co?
Ale ty chyba mówisz, że o tą snajperkę to tak ktoś powiedzieć?
No o ten chodzi, no o tą snajperkę.
Nie. No chyba mi się też tak wydaje, że o to chodzi.
Snajperkę, no.
<laughs> On ma tą snajperkę, a ja nie mam, no. Proste, proste, no. Jest. O kurde.
No wiem, że tak powiedziałem, no.